Kurde. Prezentuj się. To twój pierwszy film. Carlos! Sie. O, stoi! Hej kochani, z tej strony EmiFlesh i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Może mało świątecznie, ale dzisiaj mam przypuszczenia na mój temat. Spytałam się Was ostatnio na Instagramie, co o mnie sądzicie, a tego pewnie nie wiecie i właśnie to są takie przypuszczenia, więc dzisiaj się przekonamy. Więc zaczynamy. Jesteś bardzo miła, lecz czasami potrafisz być wredna tych, dla tych, którzy potrafią Cię wkurzyć. Prawda. Yy, wydaje mi się, że to jest dosyć normalne, ponieważ jeśli ktoś nas bardzo denerwuje albo jest wobec nas bardzo chamski, nie traktuje nas poważnie, to czemu my mamy tą osobę traktować inaczej, a nie tak samo, więc tak, często mi się to zdarza, zwłaszcza w, na moich studiach, kiedy spotykam wielu ludzi, którzy w ogóle nie traktują innych poważnie. Jesteś grzeczna, ale lubisz przeklinać. Hmm, no w sumie to tak, bo je, wydaje mi się, że należę do y, typu dziewczyn kulturalnych, które potrafią się zachować, aczkolwiek y, przekleństwa są jednak mi dosyć bliskie, y, nie wiem, jakoś kiedy się muszę wyładować, po prostu jakieś podkreślić jakieś zdanie, to bardzo często używam ich, ale jednak staram się ich ograniczać, bo sądzę, że to jest nieeleganckie, ale chyba zbyt często mi się rzeczywiście to zdarza. Palisz. Nie palę na co dzień, bo palenie jest niezdrowe. Żałuję, że nie zrobiłaś prawa jazdy. No wiecie, no w sumie prawo jazdy mogę nadal zrobić, więc niby żałuję, niby nie. W te wakacje już na pewno zacznę je robić, no bo przekonałam się, że naprawdę jest mi potrzebne. Z jednej strony żałuję, ale tak naprawdę w Warszawie, kiedy mieszkam, ono mi nie jest za bardzo potrzebne. Może tylko w momencie wtedy, kiedy bym musiała przewieźć jakiś sprzęt e, do fil- filmowy, ale tak to, to niespecjalnie, bo i tak tam najlepiej się poruszać komunikacją miejską. Nie lubisz porównania siebie i Sabriny. Chodzi o Sabrinę e, Spellman z Chilling Adventures of Sabrina. E, bo wielu ludzi uważa, że jestem do niej bardzo podobna. Może nie w takim wydaniu, ale rzeczywiście czasami widać to podobieństwo. Wiecie co, to jest różnie. Bo jeśli ktoś do mnie pisze, ktoś do mnie ostatnio napisał na Instagramie hejka Sabrina, to jest takie okej, ja jestem Emilka i bez przesady, ja rozumiem, że jestem trochę podobna, no ale nie róbcie ze mnie tej samej <laughs> osoby, więc trochę jest to rzeczywiście denerwujące. Hit! Naprawdę masz siedemnaście lat i tylko udajesz dwudziestolatkę, dlatego wszyscy się zdziwią. Jakbym miała siedemnaście lat, to bym dopiero była w pierwszej klasie liceum, yy, nie byłabym jeszcze po maturze, nie byłabym na studiach. Kurde, wiecie, jakby ciężko było takie kłamstwa ukartować? <laughs> Nie, w ogóle dzisiaj, kiedy to oglądacie, to kończę dwadzieścia lat, więc happy birthday to me! Nie, mam dwadzieścia lat, spokojnie.
Myślę, że jesteś mega utalentowana w śpiewaniu. Kompletnie nieprawda. Tu chyba pani nie widziała mojego ostatniego filmiku, więc serdecznie zapraszam, jak śpiewałam z Kasią. E, Song Challenge. No cóż, no ja niestety talentu do śpiewu nie mam żadnego. Myślę, że udaję, że jesteś szczęśliwa, a tak naprawdę wiecznie coś cię gryzie. Nie. <laughs> Pierwszy raz w życiu jestem taka naprawdę szczęśliwa. Wiem, że wielu ludzi to wielu ludziom to przeszkadza i ciężko jest uwierzyć. To nie chodzi o to, że jestem wiecznie jakaś taka, wiecie, uśmiechnięta i wiecznie pozytywna, bo oczywiście, że zdarzają się takie dni, kiedy mam ochotę wszystkich zabić, ale po prostu czuję, że teraz jest taki moment w moim życiu, że czuję się po prostu bardzo dobrze i nic nie udaję. Uważasz bardzo na swoją dietę. Kompletne kłamstwo. Jem naprawdę to, to, co chcę, tylko że ja nigdy nie byłam jakąś takim typem osoby, która wpierdzielała wszystko, co popadnie, tylko zawsze z jakimś umiarem. Generalnie jak byłam dzieckiem, byłam niejadkiem, teraz w sumie normalnie jem, ale też nie jakoś tak, wiecie, nie wiadomo o jakichś ilościach. Też nie przepadam za fast foodami, więc do takiego McDonalda zerkam może raz na dwa miesiące, więc no, ciężko powiedzieć, ale jak w sumie to ja nie zwracam uwagi na moją dietę, jakoś nie mam w ogóle żadnej diety konkretnej. Myślę, że nie przejmujesz się zbyt hejtami i to jest prawda, bo według mnie hejterzy to są po prostu głupi ludzie, którzy nie mają co do powiedzenia, więc zaczynają pisać jakieś bzdury na czyjś temat, żeby tylko go obrazić i to jest zawsze niekonstruktywne kompletnie. Eee, więc po co się przejmować właśnie głupimi ludźmi? Warto się przejmować ludźmi, którzy rzeczywiście mówią coś mądrego na twój temat i jest to konstruktyw... konstrukt... Język polski trudny jest. Konstruktyw... Konstruktywna krytyka. Mam wrażenie, że źle to powiedziałam. W każdym, w każdym razie wiecie mi, o co chodzi. Nie lubisz rozmawiać w internecie o kilku aspektach swojego życia, tak jakimi na przykład jest życie miłosne. I to jest prawda, ponieważ, nie wiem, jakoś tak zawsze czułam, że to jest taki bardzo intymny temat. E, nie lubiłam się na ten temat wypowiadać, więc po prostu go omijałam. Może kiedyś to się zmieni. Straszna imprezowiczka. <laughs> Sądzę, że jest, yy, wnioskujecie to po moich instastory z różnych imprez czy wyjść ze znajomymi, ale wydaje mi się, że aż taką straszną imprezowiczką nie jestem, ponieważ takie wyjście zdarza mi się raz w tygodniu, co jest chyba na studiach kompletnie normalne. E, nie jestem też jakąś taką super, że wiecie, wiecznie kluby, tylko coś, tylko po prostu, żeby miło spędzić czas ze znajomymi i tyle. Ale to prawda, lubię imprezować i jestem raczej ekstro, ekstrawertykiem. E, nie wiem, po prostu sprawia mi to w sumie przyjemność, ale nie powiem, że jestem jakąś straszną imprezowiczką. Masz mnóstwo adoratorów i ich odrzucasz, bo chcesz być singielką.
Czy chcę być singielką, to nie powiedziałabym, ale to prawda, że wielu facetów w moim życiu udało mi się odrzucić, bo jakby to powiedzieć, ja nie wybieram byle kogo, tylko jestem rzeczywiście troszkę wybredna co do swoich wybranków, ale sądzę, że to jest dobre, no bo taka dziewczyna, która po prostu każdemu leci w ramiona, no to chyba nie jest za dobry materiał, tak mi się zawsze wydawało. Cicha, spokojna i ułożona. <laughs> Not really. Eee, wiecie co? Wydaje mi się, znaczy ułożona to raczej jestem, mam nadzieję. Eee, ale cicha i spokojna? Yy, nie, jestem zdecydowanie osobą, która jest najczęściej uciszana przez wszystkich w towarzystwie. Eee, bo po prostu ja wiecznie wrzeszczę, gadam bardzo głośno i bardzo dużo, więc wydaje mi się, że jednak taka za spokojna to ja nie jestem. <laughs> Olewasz widzów przez te studia i jesteś gwiazdą na tle studentów. Studentów to powinno być. E, olewasz widzów, no kochani, naprawdę, ja się staram z całych sił nagrać dla Was chociaż co najmniej co tydzień jakiś odcinek, ale czasami jest to po prostu niemożliwe, bo po prostu mam na przykład kolejną etiudę i potem kolejną etiudę i potem kolejną i ja naprawdę mam największą, jedną z największych robót y, związaną z tym tworzeniem tych etiud, bo cały czas muszę coś załatwiać. E, tak to mam inaczej plany, e, tutaj jeszcze coś, jeszcze chcę spędzić trochę czasu z moimi najbliższymi, jeździć z Warszawy do Łodzi. No po prostu czasami się nie da, więc, ale nie, nie olewam was, naprawdę, ja się po prostu staram. E, <laughs> jesteś gwiazdą na tle studentów. Ani trochę. Słuchajcie, w Warszawskiej Szkole Filmowej mniej więcej na każdym kierunku jest jakiś youtuber, więc tam taka osoba jak ja jest kompletnie niczym specjalnym. Jesteś dziecinna i często zachowujesz się jak nieadekwatnie do swojego wieku. Nie wydaje mi się, może wyglądam dziecinnie, może e, ubieram się na różowo i lubię takie słodkie rzeczy. Aczkolwiek co do mojego charakteru uważam, że jest, w ogóle nie odbiegam jakoś od normy ludzi w moim wieku, więc nie zgodzę się z tym. Taka grzeczniutka, bezimprezowa dziewczynka. Jak już wcześniej mówiłam, raczej nie jest to prawda. Pierdykam. Masz dmuchane piersi. No kochani, to ja tak to musiałabym chyba być wtedy wklęsła, żeby teraz sobie dmuchane zrobić. Jesteś dobra z Polaka. Kompletne kłamstwo. Z matury z polskiego miałam najgorszy wynik ze wszystkich moich wyników, nawet niższy niż rozszerzenia. Co prawda no, było powyżej pięćdziesięciu, ale nigdy nie byłam dobra z języka polskiego, po prostu no nie szedł mi kompletnie i nigdy go nie lubiłam. Myślę, że zmieniłaś się, odkąd wyjechałaś na studia i jesteś bardziej rozrywkowa teraz. E, być może, bo w trakcie e, liceum po prostu nie miałam takich możliwości, żeby sobie robić co chcę, a teraz po prostu, wiecie, na studiach też jest tak, że ja jestem po prostu sama tam i spędzam po prostu sobie czas z znajomymi w trakcie tygodnia, więc może rzeczywiście jestem bardziej rozrywkowa, ale to jest tam takie bardziej kameralne spotkania. Słyszałam, że uciekasz od fanów.
No powiem Wam, że nie przypomina mi się żadna sytuacja, żebym nawet komuś zdjęcia odmówiła, tym bardziej uciekała. Eee, zdarza mi się podobno coś takiego, bo to po, po prostu potem moi znajomi mnie uświadom-, uświadamiają, e, że ktoś na przykład za mną szedł i, e, a ja nawet na, na, na te osoby uwagi nie zwróciłam, bo wiecie, jak ktoś za mną chodzi po całej galerii, co, co ja mam nagle się odwrócić? Przepraszam, hej, chcecie zdjęcie? <laughs> No nie, ale nie, raczej nie uciekam od fanów. W ogóle ja nie nazywam swoich widzów fanami, tylko właśnie widzami, bo według mnie nie zasługuje na e, posiadanie fanów. Jesteś chamska. Jak już wcześniej mówiłam, wydaje mi się, że jestem tylko chamska dla osób, które są dla mnie chamskie, no bo czemu mam być w sumie inna? Nigdy nie miałaś chłopaka, bo tak naprawdę jesteś homo i boisz się o tym powiedzieć. Co wy macie w głowach? Kocham po prostu. Eee, nie, jestem w stu procentach hetero, a chłopaka e, miałam. Dużo pijesz alkoholu. To chyba łączy się z tym, że ludzie uważają, że jestem imprezowiczką. E, wydaje mi się, że nie, zwłaszcza, że im częściej wychodzę, tym mniej piję, ponieważ, e, no sorry, ale alkohol jest drogi i niezdrowy. Trochę nudna, mało śmieszna. Wydaje mi się, że nie, że raczej się ludzie ze mną nie nudzą. E, i jestem chyba, nie wiem, czy to tak, to tak skromnie zabrzmi, ale chyba potrafię jednak kogoś rozśmieszyć, więc wydaje mi się, że tak nie jest. Wydaje mi się, że jesteś leniwa i już nie chcesz nagrywać, bo się wybiłaś i robisz to na przymus. Nie, tak nie jest. E, leniwa nie jestem, nawet nie mam czasu, kiedy być leniwa, chyba że wieczorami w moim łóżeczku. E, nie chcesz już nagrywać? Chcę nagrywać i to bardzo. Mam bardzo dużo pomysłów nowych na filmy. E, nie robię tego na przymus, gdybym robiła to na przymus, to, to bym już dawno to rzuciła. Więc tak, kochani, to już tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał i rozwiałam wszystkie Wasze wątpliwości na mój temat. E, jeśli jeszcze macie jakieś pytania albo przypuszczenia, to chętnie tam na nie odpowiem w komentarzach. E, teraz chciałam się już tylko z Wami żegnać, życzyć Wam przede wszystkim wesołych świąt, smacznego jajka i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!